Wyjaśnij alegoryczne znaczenie bajek. Tak może brzmieć pytanie w maturalnym teście historyczno-literackim. Co to jest alegoria? Alegoria jest to stały motyw, który pojawiać się może nie tylko w dziele literackim, ale w każdym dziele kultury, tak zwanym tekście kultury. Alegoryczna może być postać, zdarzenie, przedmiot. Oznacza to, że oprócz znaczenia dosłownego wskazać możemy również sens dodatkowy, domyślny. Wtedy właśnie mówimy o sensie alegorycznym. Najłatwiej zrozumieć alegorię na przykładzie. Częstą alegorią literacką jest chociażby ukazanie żeglugi, podróży, wyprawy jako odpowiednika ludzkiego życia. Bajki również posługują się alegorią. W tych tekstach, na przykład w twórczości Krasickiego, alegoriami ludzkich cech są postacie zwierząt. Taka sama sytuacja ma miejsce w sztukach plastycznych. I znowu najłatwiej ukazać to na przykładzie. Sowa to alegoria mądrości, lis jest alegorią sprytu, mrówka alegorycznie ukazuje pracowitość, pies to wierność, a lew władza i siła.